Cześć, witam Was. Ten pucharek zdobędziecie w trybie Strefa zrzutu. I zależy on bardzo, bardzo dużo od Waszego szczęścia. Polega on na tym, żeby zabić gości, którzy próbują przejąć Waszą kapsułę. Czyli pamiętajcie, kapsuła musi być w Waszym posiadaniu, musicie zabić gościa, który akurat próbuje przejąć Waszą kapsułę, czyli podbiega do niej i wciska kwadrat, tak jak Wy to zresztą robicie. I to naprawdę jest bardzo, bardzo dużo zależy od Waszego szczęścia. Jak tu zobaczycie już na samej końcówce, ja nie będę pokazywał, ile razy ja już tam zabiłem, bo to jest nieważne. Aczkolwiek trzeba zabić 10 takich gości. I tu już w ostatnim momencie, jak mi wpadał pucharek, pokażę Wam, jak to wygląda. A tak to wygląda właśnie, jak zabijemy tego gościa, który przejmuje tą kapsułę. Mam nadzieję, że Wam się filmik przyda. Ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!